Ajde i pohvati tri čobana.
Cześć moi drodzy, właśnie wyruszyliśmy z Kubą w trasę. Jedziemy jeszcze przez Polskę. Za nami tam widzicie całe wyposażenie. Czego to jest, Kuba, wyposażenie?
Kawiarni, kempingu, hotelu, willi, wszystkiego co chcecie. Będzie boisko do tenisa, będzie cały resort spa, będzie tajski masaż, będzie shisha.
Słuchajcie.
Wszystko.
I to...
Przyjeżdżajcie po prostu, nie pytajcie po co, po prostu przyjeżdżajcie.
Tak, tam za nami widzicie jest nawet... Co tam mamy w ogóle? Jest piła tarczowa. Na pewno jest piła, bo pakowałem ją. Jest ekspres do kawy, ale nie taki ekspres Nespresso, tylko ekspres taki typowy kawiarniany, tak?
Si, si.
No i dużo innych narzędzi potrzebnych do przetrwania na wsi. To jest nasza bryka, którą jedziemy już cały dzień, od godziny dwunastej. Jechaliśmy i dojechaliśmy, jesteśmy obok Brna. Bryka jest na gaz, a na tej stacji benzynowej nie ma gazu. Powiedziałem L P G, pani powiedziała, że nie ma. No i co możemy zrobić, to, to Kuba może z tej okazji zapalić generalnie.
Zawsze.
Yoga. Tak, moi drodzy, odpoczywamy. Zbliża się wieczór, a my nie dojechaliśmy tak jak planowaliśmy do Belgradu, tylko ledwie do innego miasta na B, czyli do Brna, prawie. Więc plany się zmieniły. Ruszamy w zupełnie innym kierunku i w zupełnie do innego państwa. Jedziemy z Kubą przez jakieś austriackie miasteczko, gdzie w ogóle są wszędzie w oknach wygaszone światła. Jest godzina dwudziesta pierwsza trzydzieści i w ogóle się nie palą światła w oknach. I idziemy tak jakiś czas przez to miasteczko. Jest po prostu bardzo ciekawe. Großkrut się nazywa. I mam nadzieję, że wkrótce wyjedziemy na autostradę. Tak nas fajnie G P S poprowadził. Ty wiesz, co to za dźwięk?
To chyba żaby raczej.
Żaby z jakiej rzeki?
Z Dunaju chyba. Tak?
Tak, moi drodzy, to są właśnie żaby z Dunaju.
Yeah.
Tak, możecie posłuchać.
A to jest nasza gospodyni.
O, już pokazuję.
Silena.
There.
Svilena.
Wow, you have a cool camera. <laughs>
<laughs> Cześć.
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 Mint horvát, igazán szereti, mert látjuk hazáját. Hát ez elég érdekes, hogy ugye kettős kötődésről, nemzeti kötődésről beszél, ugyanakkor viszont egy hazáról.
Jesteśmy w Belgradzie w ogóle, słuchajcie. Dojechaliśmy do Belgradu po ilu godzinach jazdy z Wiednia?
Sześciu, siedmiu,
Sześciu, siedmiu godzinach. No i Kuba jest teraz moim przewodnikiem po Belgradzie, bo ile razy już byłeś w Belgradzie?
z jakieś dwanaście, nie wiem, dwanaście, dwadzieścia pięć razy. Mieszkałem tu, jak byłem dzieciakiem też.
A, mieszkałeś, tak? Bo, e, moi drodzy, Kuba w ogóle jest e, półserbem, tak mogę nazwać cię półserbem?
No. Tak, tak, pół Serbem.
Znaczy ma inne nazwisko, tylko po prostu <laughs>
Pół Serbem, pół Polakiem.
e, Kuba, Kuba, Kuba Zielenowicz, czyli ma serbskie nazwisko, mama jest Polką, występowała w ogóle w znanych filmach.
Warszawiakiem. Tak.
Można, można ją zobaczyć w takim filmie jak, e, przypomnij mi, Zmiennicy, tak? I Kogiel Mogiel, Galima, e, Galimatias, tak?
Zmiennicy, Kogiel Mogiel, jakieś tam... Kalimatias, tak.
Galimatias, to znane polskie filmy. No a tata jest Serbem i mieszka w Hercegowinie, Hercegowinie, Hercegowinie.
Tak, tak.
No a teraz po drodze do, do Bośni właśnie zatrzymaliśmy się na jedną noc w Belgradzie. Odwiedziliśmy wuja, stryja, stryja, tak to się mówi, stryja e, i, i, i ciocię, nie wiem, stry, stryjenkę, tak?
Eee, po polsku stryjenkę, tak.
Po polsku stryjenkę. I teraz Kuba pokazuje mi Belgrad. Belgrad. A Kuba, powiedz, co to jest za część?
To jest bulew, bulewar Kneza Michajla. To jest taki główna ulica handlowa, kawiarniana w Belgradzie. No i tutaj ludzie tak sobie po prostu chodzą w tą i we w te.
Taka Chmielna warszawska.
Taka Chmielna Warszawska, tylko że trochę ładniejsza. Ja, nie ja to powiedziałem, ale, ale no sami zobaczcie.
Dobra, pokazuję, już wam pokazuję, dość pokazywania naszych twarzy zmęczonych.
Sami ocencie.
Okej, zobaczymy, co tutaj jest. Co tutaj takiego fajnego jest, bo widzę, że jest przede wszystkim większym deptakiem niż warszawska Chmielna. Ale czym się charakteryzuje?
Mhm.
Jaka jest różnica podstawowa?
Wiesz co, um, ten, ten deptak jest w ogóle wyłączony z ruchu kołowego, także tutaj ludzie tylko chodzą.
Mhm.
Każda z tych uliczek, odnóg, ma swoje własne kawiarenki, restauracje i ludzie z całego Belgradu mają swoje ulubione i trzymają się tak klanowo po prostu.
Mhm.
Każda kawiarnia to są, to jest inny typ, typ człowieka.
Mhm.
No i jak się dojdzie do końca bulwaru, to wchodzimy później w park Kalemegdan, który był turecką twierdzą z piętnastego wieku.
Mhm.
I stamtąd już jest tylko piękny widok na Dunaj i Sawę.
Mhm. Super. Czyli każda uliczka, można powiedzieć tutaj... O, tutaj jakieś centrum handlowe jest.
O Jezu, chodź, kupimy coś.
Czekaj, pokażemy, jak wygląda.
<laughs>
Ty, ciekawe jest nawet.
I w sumie to wejdziemy tutaj, bo muszę kupić buty, bo mam już dziurawe.
A, no właśnie. Nie tylko buty, masz też skarpetkę dziurawą, widziałem.
To już między nami to wytnie.
<laughs> Dobra.
Słuchajcie, jesteśmy w centrum handlowym, które jest całkiem, całkiem, że tak powiem, luksusowym centrum handlowym. Robi wrażenie.
Idziemy sobie kupić coś drogiego, Radek.
Tak, idziemy kupić sobie.
Idziemy kupić garniaki na ślub.
Kuba szuka sobie butów. No ale robi wrażenie to centrum. Prawda. Robi wrażenie. Jest sieciówka Starbucks, tak jak w Warszawie.
To jest Radek taki Vitkac belgradzki. Tutaj są najdroższe sklepy.
A, tylko większy.
Tak. To jest jedna strona Belgradu, druga strona Belgradu to są e, też slumsy.
Niż Witka. Aha. Belgrad należał kiedyś do Imperium Osmańskiego, tak? Przez jakieś pięćset lat, pół tysiąca lat. Tak?
Mm, no tak, tak.
Pół tysiąca lat. I tam jest właśnie przed nami, słuchajcie, za tym targowiskiem jest twierdza turecka Kalemegdan się nazywa. A tutaj są koszulki. A, rzeczywiście są takie nacjonalistyczne, te z tym orłem serbskim. Mhm. Ale nie ma kontrowersyjnych zbytnio.
No, są komunistyczne flagi, czetnickie.
A, a czyli te y, Jugosławii, Jugosławii, te Królestwa Serbii.
Tak, tak. Królestwa e, Serbii.
Partizan.
Są czapki z napisem Rosja, Serbia.
Rosja. Tak, bo Rosja jest, że tak powiem, sojusznikiem e, Serbii.
Głównym sojusznikiem.
Słuchajcie, zbliżamy się powoli do rzeki, głównej rzeki, która przepływa przez Belgrad. To jest słynny Dunaj. Tutaj jest dość szeroki.
Sasvim, otkad mislim na tebe. Ne, ne, neko te ima noćas.
Belgrad był w czasie dziewięćdziesiątym ósmym roku dwudziestego wieku bombardowany przez NATO, tak?
Tak, tak.
W czasie wojny w Kosowie. I, i kilka mostów zostało zbombardowanych na Dunaju. Ten most tam, co widać, poczekaj, pokażę może. Ten most, który widać tam daleko, ten wiszący, to jest most, który został odbudowany, tak?
Tak, tak zwana gazela.
Pamiętam, jak były te bombardowania i pamiętam, że ludzie robili żywe tarcze, czyli wchodzili na, wchodzili na te, dobrowolnie wchodzili, nikt ich nie kazał, tylko dobrowolnie wchodzili na mosty i bronili swoich mostów w swoim mieście przed zniszczeniem. Pokażę wam później też sztab generalny Armii Jugosławii.
który został zbombardowany i o, praktycznie od dwudziestu lat nie został odbudowany specjalnie na pamiątkę, na pamiątkę można powiedzieć, ku pamięci tych strasznych dni, kiedy NATO potraktowało w Serbię w okrutny i bezprawny sposób, bombardując miasto po prostu.
No i tutaj właśnie mówisz w sumie o przyszłości, ale przed nami mamy też przyszłość Belgradu, czyli Belgrad na Wodi, całe takie bardzo ekskluzywne osiedle na, nad wybrzeżem.
Pokażę może, poczekaj. Widzicie to takie oświetlone budynki nowoczesne po lewej stronie brzegu, po lewej stronie Dunaju.
Emiraty Arabskie wchodzą w Belgrad.
Belgrad przed pierwszą wojną światową był podzielony, można powiedzieć, że rzeka dzieliła Serbię, Królestwo Serbii ówczesne, od Cesarstwa Austro-Węgierskiego. Tak to wyglądało.
Po drugiej stronie właśnie mieliśmy Austro-Węgry i można też rozpoznać po architekturze, że to jest zupełnie inne miasto i też mentalność ludzi z Zemunu, bo tak się nazywa ta część, też, tak, Zemun, też jest zupełnie inna.
Zemun? Czyli poczekaj, czyli można powiedzieć, że to był taki podział jak, jak Polska miała, że ludzie, którzy wychowali się albo żyli w zaborze austriackim i albo w zaborze pruskim, byli trochę inni od ludzi z zaboru rosyjskiego. Te podziały widać do dziś, nawet w, w mapie wyborczej, w, mapie wyborczej widać.
Tak, mo mo można tak powiedzieć, tak, tak. Tylko o wiele oczywiście mniejszej skali, bo mówimy tu o skali miasta, ale e, ludzie z Zemunu zawsze lubią podkreślać, że właśnie nie są z Belgradu, tylko są z Zemunu.
Mhm. Że są lepsi, tak? Że są lepsi?
To znaczy, ja wiem, czy lepsi, po prostu bardzo sobie cenią swoje lokalne tradycje.
A co jeszcze ich charakteryzuje? Bo oni byli, można powiedzieć, pod taką okupacją władzy austriacką. Religia katolicka, bo Austriacy byli, Austro-Węgry były wyraźnie katolickim imperium.
Mm, wiesz co...
Było narzucana religia? Ty słyszałeś o czymś takim?
Nie, nie, nie było. To, to, to nie był jakiś taki główny czynnik podziału. Wydaje mi się, że raczej tam, tamta część była bardziej, bardziej e, nowoczesna jak na tamte czasy.
Może pokażę wam ten Zemun.
E, ta część była, nie miała kanalizacji, tam już zaczęła być. E, także to chyba, to chyba raczej to, wiesz?
Mhm. Ile razy byłeś w Belgradzie?
W Belgradzie byłem z trzydzieści razy może.
A, czyli od, uro- od urodzenia, tak? Bo gdzie urodziłeś się?
Urodziłem się w Warszawie, tak, ale, ale
Urodziłeś się w Warszawie. Kiedy pierwszy raz byłeś w Belgradzie? Pewnie...
wiesz co, tak od razu po, po urodzeniu, jakiś, nie wiem, rok później już y, mieszkaliśmy w Belgradzie, później mm, znowu przeprowadziliśmy się tam do Bośni, bla bla, później znowu do Belgradu, akurat jak go bombardowali, także zła decyzja.
Okej, okej.
E,
Słuchajcie, Kuba mówi w ogóle po serbsku, biegle mówi po serbsku, ale twierdzi, że jego bardziej, bardziej znanym dla ciebie językiem jest język polski, bardziej swobodnie się nim posługujesz, bo z własnym ojcem rozmawiasz po...
po serbsku, tak, tak.
z mamą po polsku, bo byłem świadkiem, poznałem mamę w Warszawie, jak wyjeżdżaliśmy, ale y, właśnie to jest ciekawe, że tutaj po prostu na, na luzie, taki dwujęzyczny jest, to jest fajne takie, fajnie tak przechodzisz, można powiedzieć, automatycznie w czasie, w czasie rozmowy.
Wiesz, w C V to już mam jeszcze parę języków. Mam chorwacki, czarnogórski, bośniacki. Także to, to jest, znając serbski, znacie przy okazji jeszcze parę języków.
Słuchajcie,
Warto się uczyć.
warto się uczyć.
<laughs> Bardzo przydatny język.
Ale serbski sam też ma, też się różni od siebie, czyli ostatnio rozmawialiśmy na temat serbskiego w Belgradzie i serbskiego w Hercegowinie, że w, Her- w Hercegowinie jest taki bardzo taki agresywny, męski, taki, taki można powiedzieć dominujący ten język, a w Belgradzie jest taki soft, taki, taki delikatny, taki wymuskany, dobrze to określam?
Dokładnie. Tak. Tak, dokładnie.
Wymuskany, taki bardzo literacki też, tak?
Tak, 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 tak. E, słowa są bardziej zaoblone. E,
A możesz podać przykład zaoblenia i różnicę jednego słowa na przykład.
na przykład można powiedzieć, jak ktoś jest z Belgradu, ja, ja sam iz Beograda, došao sam ovde na more da pogledam da li je lijep pesak. A po hercegowińsku byłoby, ujebote, došao sam na more, o kako lijepo, gdje si brate?
Hercegowina.
<laughs>
Czyli jest taka różnica trochę między... Nie, tak, nie wiem, można zrobić jakąś analogię z polskiego języka, jak mówią na przykład ludzie na Śląsku, jak mówią w Polsce.
Tak, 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 no, no coś, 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 coś w tym, coś w tym stylu.
W Polsce i na Śląsku, Boże. Narodowcy się tutaj wkurzą, jak mówią, że w Polsce i na Śląsku. <laughs> Okej, okay, popatrzcie sobie jeszcze na, na Dunaj. Później jeszcze więcej podamy wam faktów na temat Serbii i Belgradu. Kuba opowiedział mi historię na temat lokalnego patriotyzmu występującego wśród ludzi, którzy pochodzą właśnie z tej dzielnicy i przejawia się on w bardzo takich bardzo humorystycznych sytuacjach. Czy mógłbyś opisać taką sytuację, której słyszałeś?
Tak, tak, pewnie mówisz o, o tej sytuacji. Moja kuzynka miała koleżankę, która była z starej części Belgradu, czyli tej tureckiej, tak ją nazwijmy, i wyszła za mąż za chłopaka z Zemunu.
Aha.
I chłopak z Zemunu wziął swoją żonę już wtedy na wakacje do Grecji. Tylko że dziewczyna była w ósmym miesiącu ciąży. No i niestety, ale już jak byli na miejscu, to zaczął, zaczął się poród. No ale chłopak stwierdził, że on na pewno nie dopuści, żeby jego syn urodził się na greckiej ziemi.
Widzicie Zemun, jak on to opowiada.
Więc stwierdził, że zapakuje swoją dziewczynę, swoją żonę, która właśnie rodzi, do taksówki i przejadą sześć czy tam siedem godzin do Zemunu, żeby urodziła w zemuńskim szpitalu, żeby chłopak, który się urodzi, będzie, żeby był prawdziwym Zemun, Zemuńczykiem, powiedzmy.
I? Mam nadzieję, że zdążyli i nie było rozwiązania w drodze gdzieś w Macedonii.
Nie, nie, wszystko się skończyło bardzo dobrze. Teraz ten...
W Zemunie urodził.
Tak, tak. Słyszałem, że teraz się chwali ten mały chłopak, że się urodził właśnie w Zemunie, a nie w Grecji. Także wszyscy mają, to są propsy dla niego.
Coś niesamowitego. Co jest coś niesamowitego. Budować poczucie własnej wartości na miejscu, w którym się urodziło.
Piękne osiągnięcie. <laughs> Po prostu coś wspaniałego. Czy to jest sztab armii jugosłowiańskiej, który został zbombardowany w dziewięćdziesiątym ósmym przez wojska, przez samoloty NATO, tak?
Tak, tak. A vis-a-vis jest biuro rządu, sorry.
Biuro rządu. O.
Tak, biuro rządu, tak.
Biuro rządu, a tam jest nieodbudowywany specjalnie, tak?
Mm, coś, coś tam zabezpieczają, żeby się bardziej nie zawalało.
Ministerstwo, tam jest napisane coś, ministerstwo. Ale ciekawe.
A tutaj jest zaproszenie do wojska serbskiego.
Tak? A, rzeczywiście. Czyli taki, e, taka reklama rekrutacyjna do armii serbskiej.
Dokładnie.
Wow. Dziewczyny też przyjmują.
Tak, tak. Kobiety służą razem z mężczyznami.
Ministerstwo Obrony i Wojska Serbii. Co to jest takiego, Kuba?
To, mój drogi Radku, jest Sebi. I taki sam jest y, y, w Sarajewie.
To jest tak naprawdę fontanna, tak? Mówię, że to jakiś wodopój, coś takiego.
Tak, taki wodopój. Właśnie nie mogę się skupić, bo słyszę moją ulubioną piosenkę.
Aha.
Hajde i pohvati tri čobana. To jest y, legendarna ulica Skadarlija. Tutaj muzycy, artyści, pisarze przychodzili, y, żeby się po prostu najebać. Tutaj przychodzą rodziny z dziećmi y, na obiad, y, przychodzi się po ślubach, żeby coś zjeść, przed ślubem, na pogrzeb. E, Każda kafana ma swoją własną orkiestrę. Kafana to jest właśnie takie miejsce, gdzie się pije, płacze, śmieje.
Spotyka ze znajomymi, z rodziną czasami.
Spotyka ze znajomymi, dokładnie. No i
Jest podział na stare i na, na młodych, tak?
wiesz co, nie, tutaj jesteśmy tylko dla starych, dlatego za chwilę będę musiał <laughs> się opuścić.
<laughs>
Ale... A później pójdziemy dla młodych też.
Okej.
A pamiętaj, dzisiaj mamy środę.
Co to znaczy?
<laughs> Że tak jest codziennie.
Aha. O, wow. Ale uliczka fajna. Tutaj muzyka zlewa się w jedno, bo po prostu każda restauracja ma własny zespół. To jest coś niesamowitego.
Całe centrum Belgradu jest usiane takimi kawiarniami, ka kafany, tak?
To kafanami.
Kafanami, gdzie ludzie siedzą, gdzie ludzie siedzą na zewnątrz, piją, bawią się, grają, słuchają muzyki, rozmawiają.
Tu też jesteśmy w legendarnym w sumie miejscu, bo jak już o szóstej rano chcą zamknąć restaurację i są już tak pijani goście, że nie mogą chodzić, to kelnerzy ich biorą właśnie tutaj, wsadzają im głowę pod te fontanny, żeby się otrzeźwili i wysyłają ich do domu.
<laughs> Te fontanny tutaj, jeżeli widać.
Svi će Srbi kao Jugovići za krst časni na Kosovo ići, da odbrane zemlju blagodatnu, za krst časni i slobodu zlatnu, da odbrane zemlju blagodatnu.